Z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 16. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Jezus zauważa w rozmowie z uczniami, że prawd wiary jest wiele. Wiele wiadomości, które On mógłby im przekazać. Jednak nie jest to możliwe. Ponadto ludzki rozum jest też ograniczony w swoich możliwościach pojmowania, rozumienia prawd Bożych. Wśród nich są też te, które nazywamy tajemnicami wiary. Przyjmujemy je tak, jak Pan nam je przekazał, choć dostrzegamy, że nie potrafimy dać ludzkie, rozumowe przedstawienie ich treści. Nie potrafimy wyjaśnić, nie potrafimy zgłębić do końca tego, co w nich jest zawarte. Jedną właśnie z takich prawd, z tych tajemnic wiary jest to, co jest treścią dzisiejszej uroczystości Trójcy Przenajświętszej. Wyznajemy jako chrześcijanie, Bóg jest jeden, ale w trzech osobach. Po ludzku nie potrafimy tego wytłumaczyć, ale Bóg właśnie w ten sposób siebie objawił. Tak właśnie Bóg mówi o sobie. Dlatego chcemy tę prawdę przyjąć i przyjmujemy wszystkie prawdy, które Bóg nam objawił. Przyjmujemy je z zaufaniem pokładanym w Bogu. Przyjmujemy, ale też prosimy Ducha Świętego, by nas oświecał, by nas prowadził, by nam pomagał, prowadząc do prawdy, jak mówi nam dziś fragment Ewangelii. Tak, prośmy o tę Bożą pomoc dla nas samych, dla naszych bliskich. Prośmy o tę Bożą pomoc dla całego Kościoła.